Siema. Dobra, siemanko ziomeczki, tak jak chcieliście, to jest już czwarty odcinek z Q&A. Dobra, nieważne. <laughs> Przejdźmy do pytań, ziomeczki. Wikuś Wikuśka ma 10 pytań. Dlaczego woda jest mokra? Bo jest niebieska. Wolisz psa czy kota? Pieska. Wolisz burzę czy wulkan? Burzę. Czy nagrasz? Nie. Czemu nie nagrasz pytań czy wyzwanie? Kto powiedział tak? Kto powiedział tak? Przecież mogę nagrać. Nagram, spokojnie nagram. Spokojnie. Spokojnie, nagram, ale nagram to. Okej? Nagram. No. Czy nagrasz grę Agario? Nie powiem, że niemożliwe. Dlaczego słońce jest żółte? Skąd ja mam to wiedzieć? Style. Skąd ja mam to wiedzieć? Nieważne. Kolejne pytanie. Kto jest twoim najlepszym przyjacielem? Szczerze, na Facebooku. To nie wiem. Naprawdę nie wiem. O której godzinie przeczytałeś to pytanie? 15:55. Tak. Wolisz ślimaka czy żółwia? Żółwia. Dlaczego papier toaletowy jest mniejszy niż ręczniki papierowe? Nie wiem i się nie dowiem. <laughs> Znaczy no, nie wiem, tak? Kurde, ta piosenka w dupę taka. Czekajcie, puszczę coś lepszego. Czekajcie chwilę. Co za kupa. Ta no na pewno. To trzy piosenki Minecraft. Powodzenia. No coś nie ma. To dwie piosenki. I samu. Wiem. Poczekajcie chwilę. Przejdźmy do pytań. I to jest od Wojtek Kamek. Czy lubisz swoją klasę? Lubię. A kogo najbardziej lubisz z dziewczyn? Kogo najbardziej lubisz ze swojej klasy? Od Wikuś Wikuśka.
Kasia Oracka. To dziewczyna. Skoro matka ziemia, to czemu nie jądro? Nie wiem. No naprawdę nie wiem. <laughs> Tak już jest. Ostatnie pytanie od Oskar Bojanowski. Czemu murzyni są czarni? Nie wiem. Nie wiem.
Za swe czyny zapłaciłem. Wciąż niczego nie żałuję.
Nie, naprawdę. No bo
Kryj się, kryj, bo już nadchodzę.
już tak jest. <laughs>
Myślicie, że spłonąłem? No, jak bardzo jesteście w błędzie. Kiedyś człowiek gdzieś
No i to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, że trochę tak zamulony i nieogarnięty, ale mam nadzieję, że wam się podoba. Do następnego odcinka.
Mam piękną figurę, widać, że po tacie. Spójrzcie na me nogi, na moje poślady. Każdy o mnie marzy, ale nikt nie da rady.
Trochę posłuchamy sobie piosenki.
Moje wąskie biodra i piersi urodziwe. Wszyscy o mnie mówią, że to piękno prawdziwe. Jestem idealna, co tu więcej dodać?
W tym czasie krótka przerwa.
Może to, że na mojej twarzy rośnie włochata broda?
Posłuchajcie sobie piosenki.
Ale spokojnie, chłopcy, przecież też tak macie. Znajdziecie kilka włosków jeszcze u mnie na klacie. Głos anielski, z trybun słychać wrzaski.
Czekajcie chwilę.
Może ktoś z moich fanów ma ochotę na kiełbaski. Druga Kim Kardashian, tak na mnie wołają, lecz pewien mały fakt notorycznie pomijają. Może macie rację, że ta laska ma urodę, lecz na pewno ja mam najwspanialszą brodę. Czy to już kobieta z zarostem na twarzy? Czy jeszcze może facet, co o sukniach marzy? Kobieta z brodą, kobieta z brodą, kobieta z brodą, Conchita Wurst.
Hej, popatrzcie, najwyższe noty dostaję. Mam pewne obawy, że coś mi wystaje, ale nie szkodzi. Żyjemy w takich czasach, że nikogo nie obchodzi, czy dziewczyna ma kutasa. Albo brodę chociażby, bo na tym się skupiamy. Prawda jest taka, że zazdroszczą mi damy. Nie mogę w to uwierzyć, bo piosenka wygrała. Och, trzymajcie mnie wszyscy, zaraz będę płakała. Taka piękna chwila, w końcu ktoś jej pokazał. Mam nadzieję, że makijaż mi się nie rozmaza. Niech wszyscy zobaczą, jestem najlepsza w Europie. Trend brody u kobiet będzie wszędzie na tobie. W Polsce, w Holandii, nawet w Wielkiej Brytanii. Będziecie mi służyć, a ja rządzić wami. Na koniec wam powiem, bo taka ma klasa, że nie bez powodu mam na nazwisko Kiełbasa. Czy to już kobieta z zarostem na twarzy? Czy jeszcze może facet, co o sukniach marzy? Kobieta z brodą, kobieta z brodą, kobieta z brodą, Conchita Wurst.
No
Kobieta z brodą, kobieta z brodą, kobieta z brodą, Conchita Wurst. Hej, popatrzcie, najwyższe noty dostaję. Mam pewne obawy, że coś mi wystaje, ale nie szkodzi. Żyjemy w takich czasach, że nikogo nie obchodzi, czy dziewczyna ma kutasa albo brodę chociażby, bo na tym się skupiamy. Prawda jest taka, że zazdroszczą mi damy. Nie mogę w to uwierzyć, bo piosenka wygrała. Och, trzymajcie mnie wszyscy, zaraz będę płakała.
No i mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Krótka muzyczka, krótki taniec. <laughs> No i mam nadzieję, że się podobał. Nie, nie, nie. Co ja w ogóle włączam tutaj? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić łapy w górę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć. Wiem, że trochę takie zmulenie, ale mam nadzieję, że wam się podoba. Był nawet długi. Do następnego odcinka. I ten odcinek, który zrobię, to będzie chyba już ostatni. I trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, ziomeczki!